W świecie, gdzie e-commerce zmienia się szybciej niż algorytmy Google'a, potrzeba liderów, którzy rozumieją zarówno technologię, jak i człowieka po drugiej stronie ekranu. Sawa Kozłowska przeszła tę drogę, od obsługi klienta przez analitykę, aż po zarządzanie i wdrażanie rozwiązań opartych na sztucznej inteligencji. W tym wywiadzie opowiada, co naprawdę liczy się w skalowaniu biznesu online, dlaczego liczba użytkowników bywa myląca i które trendy dziś lekceważysz, a za rok możesz żałować. Opowiedz o swojej karierze w obszarze e-commerce. Jakie kluczowe momenty miały największy wpływ na Twoją ścieżkę zawodową?
Moja przygoda z e-commerce rozpoczęła się ponad dekadę temu, gdy sprzedaż online w Polsce nie była aż tak rozwinięta jak obecnie. Zaczynałam od obsługi klienta, zarówno indywidualnego, jak i biznesowego. To nauczyło mnie, że w e-commerce liczy się komunikacja i szybkość reakcji, bo cierpliwość klientów to zaledwie kilka kliknięć. W pierwszych latach poznałam też kulisy logistyki i obsługi zamówień. Przekonałam się, że żadna kampania marketingowa nie obroni się bez sprawnego zaplecza. Potem coraz mocniej wciągała mnie analityka i techniczna strona sklepów internetowych. Poszłam na studia podyplomowe z e-commerce i digital marketingu, by pogłębić wiedzę i uczyć się od praktyków. Ten etap nauki i eksperymentów był przełomem. Przeszłam od roli specjalisty do menedżera, który buduje strategię i prowadzi zespół. Dziś największą satysfakcję daje mi łączenie doświadczeń z business to consumer i business to business. Rozumiem emocje klientów indywidualnych i pragmatyzm biznesowych. To połączenie stało się fundamentem mojego podejścia do projektów.
Jakie największe wyzwania stoją dziś przed e-commerce w Twojej branży i jak firmy powinny się na nie przygotować?
Największym wyzwaniem jest presja cenowa i globalna konkurencja. Platformy jak Temu czy AliExpress przyzwyczaiły klientów do niskich cen i szybkiej dostawy, często kosztem jakości. W takiej sytuacji trzeba wyróżnić się czymś innym marką, wartościami czy obsługą klienta. Drugim problemem są koszty reklamy, coraz wyższe przy rosnącej niecierpliwości klientów. Dlatego firmy muszą inwestować w własne kanały S E O, content, newslettery. W przypadku ekspansji zagranicznej kluczowa jest lokalizacja, sklep i treści muszą być dostępne w języku klienta, by budować zaufanie i widoczność w Google. W B dwa B wyzwaniem jest odróżnienie jakościowych leadów od przypadkowego ruchu. Sama pamiętam sytuację, gdy liczby w Google Analytics wyglądały imponująco, ale po rozmowie z handlowcami okazało się, że połowa zapytań pochodziła od klientów indywidualnych, którzy i tak nie kupują hurtowo. To pokazuje, że w B dwa B nie ilość kliknięć, a jakość kontaktów decyduje o sukcesie.
Jak w ostatnim roku zmieniły się oczekiwania klientów online? Jakie konkretne działania podjęliście, aby się do tego dostosować?
Szybka dostawa i proste zwroty to standard. Dziś liczą się przejrzystość, autentyczność i personalizacja.
A I pozwala dynamicznie dopasować ofertę. Na przykład klient kupuje etui, a system podpowiada szkło pasujące do jego modelu. To drobiazg, ale właśnie takie szczegóły budują poczucie, że marka naprawdę zna potrzeby użytkownika. Marketing automation coraz mocniej wspiera sprzedaż, odzyskiwanie koszyków, spersonalizowane wiadomości, scenariusze reagujące na zachowania użytkownika. Czasem zwykły e-mail przypominający „Twój koszyk wciąż na ciebie czeka” podnosi konwersję o kilkanaście procent. W B dwa B rosną oczekiwania dotyczące integracji. Klienci chcą widzieć indywidualne cenniki, stany magazynowe, faktury i zamawiać cyklicznie. Integracje z E R P, C R M to dziś norma.
Jakie podejście do wzrostu uważasz dziś za najskuteczniejsze? Skalowanie, ekspansja zagraniczna, rozwój nowych kategorii czy lojalizacja klientów?
Nie ma jednej drogi, najlepszy jest balans. Skalowanie bez lojalizacji to krótkoterminowy efekt. Ekspansja wymaga znajomości lokalnych zasad i obsługi w języku klienta. Rozwój nowych kategorii dywersyfikuje, ale wymaga spójnej komunikacji. Największą wagę przykładam do lojalizacji. W business to business poprzez partnerską obsługę i opiekę nad leadem, w business to consumer poprzez programy lojalnościowe i content. Klient indywidualny zostaje, gdy czuje emocjonalną więź z marką, widzi w niej coś więcej niż tylko sklep i utożsamia się z jej wartościami czy stylem komunikacji, a biznesowy, bo czuje, że jest traktowany jak partner. Dopiero to daje stabilny fundament.
Która technologia lub trend, dziś jeszcze niszowy, może zrewolucjonizować e-commerce?
W business to consumer największy potencjał ma social commerce, zwłaszcza TikTok Shop. Dla młodego pokolenia naturalne jest, że produkt widziany w wideo można kupić kilkoma kliknięciami bez wychodzenia z aplikacji. To całkowicie zmienia ścieżkę zakupową od inspiracji do transakcji w kilka sekund. A R stanie się standardem. Możliwość wirtualnego sprawdzenia produktu ogranicza zwroty. W G S M wyobrażam sobie klienta, który jeszcze przed zakupem nakłada smartwatcha na nadgarstek w aplikacji i widzi, jak będzie wyglądał w codziennym użytkowaniu. Tego typu rozwiązania budują pewność decyzji i realnie zmniejszają ryzyko zwrotów. A I wkrótce będzie fundamentem personalizacji. Coraz większe znaczenie mają też dane strukturalne. Jeśli produkty są dobrze opisane, na przykład Chat G P T może je proponować klientom. Jeżeli ktoś wpisze w czat, że szuka różowego case'a do iPhone'a szesnastego, a sklep ma odpowiednio oznaczone dane, system od razu pokaże ofertę i przekieruje do zakupu. To trend głównie business to consumer, bo w business to business często ceny są ukryte i trudniej wykorzystać tę funkcjonalność. W B dwa B rewolucja dzieje się tu i teraz. Integracje z E R P i C R M, automatyzacja zamówień cyklicznych, indywidualne oferty w panelu klienta. To nie jest efekt wow, ale realna oszczędność czasu, a w biznesie to największa wartość.
Jaką rolę odgrywa sztuczna inteligencja w strategii? Które rozwiązania A I są Twoimi ulubionymi?
A I staje się podstawą działań, od analityki po personalizację i S E O. Rekomendacje oparte na danych potrafią zwiększyć wartość koszyka nawet o kilkanaście procent, bo klient dostaje propozycję szytą na miarę. W S E O i content marketingu A I pomaga szybciej znajdować luki tematyczne i tworzyć treści odpowiadające na realne pytania klientów. To ogromne wsparcie, bo dzięki temu można działać precyzyjniej i szybciej. Na co dzień korzystam z Chat G P T do draftów opisów produktów, pomysłów na treści czy pierwszych analiz. Traktuję to jako bazę, którą zawsze dopasowuję do stylu marki i doświadczenia zespołu. A I nie zastępuje ludzi, ale pozwala im pracować sprawniej i skupiać się na zadaniach strategicznych. To połączenie ludzkiej ekspertyzy i szybkości A I daje najlepszy efekt, zarówno w business to consumer, jak i business to business.
Jakie K P I w e-commerce są przereklamowane, a jakie faktycznie pomagają skalować biznes?
Przereklamowana jest liczba użytkowników, wygląda efektownie w raportach, ale nic nie mówi o sprzedaży. Podobnie C T R to ważny wskaźnik do oceny reklam i kreacji, ale nie powinien być głównym K P I dla całego e-commerce. Najważniejsze są współczynnik konwersji, czy ruch zamienia się w sprzedaż, średnia wartość koszyka, każdy wzrost bezpośrednio podnosi przychody, L T V klienta, czy budujemy długofalowe relacje, R O A S, czy reklamy realnie się zwracają. W B dwa B jeszcze większe znaczenie mają powtarzalność zamówień i średni wolumen. Sam ruch na stronie bywa mylący. W G A trudno ocenić, czy odwiedzający to klient indywidualny czy biznesowy. Dlatego najcenniejsze są dane o regularności i wartości kontraktów, a nie ładne statystyki.
Jakie kreatywne działania podejmujesz, aby zwiększyć konwersję i wartość koszyka?
W business to consumer sprawdzają się zestawy produktowe, na przykład etui plus szkło plus ładowarka, edycje limitowane i storytelling. Klient kupuje nie tylko produkt, ale historię i emocje. Bardzo skuteczny jest też cross-selling w treściach edukacyjnych. Artykuł o ochronie telefonu naturalnie prowadzi do akcesoriów, które rozwiązują ten problem. To nie wygląda nachalnie, tylko realnie wspiera decyzję zakupową. W B dwa B kluczowa jest indywidualizacja, personalizowane cenniki, progi rabatowe zależne od wolumenu czy dedykowane oferty dla partnerów zwiększają koszyk bez dodatkowej presji. Niezwykle skuteczne są też proste funkcje oszczędzające czas, automatyczne alerty dostępności czy przypomnienia o produktach kupowanych cyklicznie. Klient biznesowy ceni przewidywalność i wygodę. Jeśli proces zajmuje mu kilka minut zamiast pół godziny, chętnie powiększa zamówienie.
Omnichannel czy pełna digitalizacja? Jak widzisz przyszłość handlu i gdzie e-commerce znajdzie największą przewagę?
Przyszłość to nowoczesny omnichannel. Klient nie dzieli świata na online i offline, chce kupować tam, gdzie mu wygodnie. Najsilniejsze marki łączą oba światy. Zamawiasz online, odbierasz w sklepie i możesz tam od razu przetestować produkt. Sama często wybieram ten model. Zamawiam kosmetyki online, a odbieram je, wracając z pracy. Oszczędzam czas i koszty wysyłki, a jednocześnie mam pewność, że produkt jest gotowy do odbioru. W business to business omnichannel oznacza integrację. Klient może złożyć zamówienie online, ale równie dobrze skonsultować je z handlowcem i mieć pełny dostęp do dokumentów w panelu. Chodzi o spójność doświadczenia, a nie rywalizację między kanałami.
Jaka będzie największa pułapka dla sklepów w tym roku?
Największą pułapką jest pogoń za najniższą ceną. To wyścig, którego nie da się wygrać z globalnymi gigantami bez utraty marży. Drugą jest działanie bez danych, decyzje podejmowane na wyczucie zamiast w oparciu o realne analizy. W e-commerce wygrają ci, którzy konsekwentnie budują wartość marki, dbają o doświadczenie klienta i optymalizują procesy, niezależnie, czy sprzedają w modelu business to consumer czy business to business.